Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Biblioteka Inspiruje. Ponieważ zaczęliśmy już rok szkolny w tym miesiącu, chcę Wam dzisiaj pokazać, jak w prosty sposób uszyć swój własny piórnik z filcu bez użycia maszyny do szycia. Czego będziemy dzisiaj potrzebować? Arkusz filcu formatu A4, kolorową mulinę, zwykłe nici w kolorze arkuszu filcu, zamek błyskawiczny około 20 cm długości, ołówek, nożyczki, igłę do muliny i igłę do zwykłej nitki. Na początku bierzemy filc, wybieramy sobie do niego kolory muliny takie, jakie chcemy. Najlepiej będzie na samym początku ołówkiem zaznaczyć sobie litery, żeby potem łatwiej je naszyć. Bierzemy mulinę, nawlekamy na nitkę i wyszywamy nasze litery. Każda może wyglądać zupełnie inaczej. To zależy tylko od naszej inwencji. Pamiętamy, żeby supełki zostawiać na dole, czyli tam, gdzie będzie środek piórnika. Ja sobie wcześniej przygotowałam już taki arkusz, akurat biały, na którym wyszyłam swoje litery. Teraz jeszcze je dokończę i będziemy szyć dalej. Składamy nasz arkusz na pół i teraz dopasowujemy do niego nasz zamek błyskawiczny.
Chowamy go pod spód filcu i przyszywamy do każdej strony. Najlepiej nitką w kolorze filcu, natomiast jeśli ktoś chce, żeby było widać ładny kolorowy ścieg, to można wziąć nitkę w innym kolorze. Kiedy wszyjemy już zamek, trzeba zszyć oba boki piórnika. Najlepiej zrobić to jakimś ładnym, ozdobnym ściegiem do obrzucania brzegów. I tak nasz piórnik jest już gotowy. Teraz tylko wystarczy wsadzić do środka kredki. Mam nadzieję, że fajnie się bawiliście.